Ty jesteś medykiem? Chciałbym obejrzeć ciała ofiar bestii.
A tak, jeszcze nie kazałem ich spalić.
Zamierzasz przeprowadzić autopsję? A może już ją zrobiłeś?
A po co? Żebracy i lumpy. Wszyscy śmierdzieli tanim winem.
Mogę rzucić okiem na te zwłoki?
Nie chcę, żebyś tu się szwendał.
Mam wrócić z rozkazem na piśmie?
Ja pierniczę, jaki namolny. Masz tu klucz do kostnicy. Idź i oglądaj do woli.
Był zalany i ktoś ściągnął go po bruku. Ma ślady kłów na szyi. Wampir ssał jego krew. Ugryzienie wampira i mocna woń alkoholu, jak poprzednio.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Patrzajcie, jaka pokraka.
Proszę mnie nie zaczepiać.
O! Może postawisz butelkę ofierze bestii?
A opowiesz mi o ataku potwora?
Bez kolejnej butelki nie dam rady.
Myślę, że powiesz mi wszystko, co chcę, bez kolejnej butelki.
Tak, powiem. Wychodziłam wtedy z karczmy. Możliwe, że wypiłam trochę za dużo, ale na pewno mi się nie przywidziało. I wtedy coś w zaułku nazwało mnie po imieniu. Było ciemno i nie widziałam tego czegoś, ale to na pewno nie był człowiek.
Skąd pewność?
Po prostu wiem. To coś złapało mnie za rąbek spódnicy, ale udało mi się wyrwać i uciec.
Tylko tyle? Niewiele widziałaś.
Ty też mi nie wierzysz? Pierdol się.
Groźny znak cechowy nosisz.
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Wczoraj znaleźli kolejnego trupa.
Znoszona bransoleta. Pod pozłotą widać srebro. Za duża na kobiecą rękę. Raczej napastnik ją zgubił. Obrażenia na ciele ofiar i zamiłowanie do biżuterii wskazują, że to katakan. Wampir lubi krew pijanych i to jest sposób, żeby go zwabić.
Patrzajcie, jaka pokraka.
Te kocie oczy.
Hmm, pamiętam cię. Co podać?
Chcę się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem.
Kłopoty z dziewczyną czy nieudane interesy?
Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę.
Ale należność muszę przyjąć z góry.
Polewaj. Kubek ma być cały czas pełny.
Niech żyje Radowid.
Pierwsza panna z Wikowaro zawsze rada iść na siano. Druga panna z Wikowaro daje ha, sam tylko rano.
Się uporamy, to i zawać się weźmiemy.
Katakan nie słyszy. Spróbuję kawałek dalej. Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów!
Dobrze już, dobrze, dobrze.
Czuję twoją krew.
Chodź tu, wywłoko.
Będę pił twoją krew.
Chodź, nie pierdol. Gdzie jest ten przeklęty katakan? O, słyszę go.
Kieruję się do chatki nad rzeką. Odejdź, póki jeszcze możesz. Nieźle.